Czwarty sezon Teda Lasso. Wiem, że wielu z Was udaje spokój, ale tak naprawdę od miesięcy czekacie na potwierdzenie. A fani kobiecej piłki mają dodatkowy powód, żeby zacierać ręce, bo wszystko wskazuje na to, że nowa odsłona ma być oparta właśnie na kobiecej drużynie. Cześć, tu Weronika Możejko. A jeśli tu jesteście, to znaczy, że lubicie opowieści o kobiecym futbolu. Dziś mówimy o serialu, który pokochały miliony widzów na całym świecie. To już oficjalne. Powstaje czwarty sezon kultowej serii. Zdjęcia ruszyły w tym roku, choć premierowa data wciąż owiana jest tajemnicą. Jeśli nie widzieliście poprzednich sezonów, to to jest moment, żeby zatkać uszy, bo nadchodzi spoiler. Pamiętacie ostatnią scenę? Na biurku A F C Richmond pojawił się projekt kobiecej drużyny klubu. Dla wielu to był detal, ale dla mnie to była iskra, sygnał, zapowiedź. I dziś wygląda na to, że ta sugestia nie była przypadkowa. To był świadomie rzucony trop. W kuluarach mówi się, że czwarty sezon ma skupić się właśnie na kobiecym zespole, a trenerem tej drużyny ma zostać nie kto inny jak Ted Lasso. Brzmi jak kosmos? Ale przyznajcie sami, idealnie wpisuje się w ducha serialu i drogę, którą przeszedł. I choć oficjalne zapowiedzi są oszczędne, to przecieki, komentarze i ruch na planie każą myśleć, że właśnie taki będzie kierunek. To jednak nie powinno nikogo dziwić. Jason Sudeikis, czyli serialowy Ted, od dawna jest fanem kobiecego futbolu. Regularnie pojawia się na meczach piłkarek, a kilka miesięcy temu internet obiegły zdjęcia z jego wizyty na spotkaniu kobiecej drużyny Arsenalu. Było zdjęcie z Leą Williamson, a obok niego Brendan Hunt, czyli serialowy coach Beard, oraz Shannon Nelson, czyli jego żona. A to nie koniec, bo niedawno Jason i Brendan zostali zauważeni na Stamford Bridge, gdzie oglądali mecz piłkarek Chelsea w Lidze Mistrzyń przeciwko Barcelonie. Trudno uwierzyć, że to przypadek. Wszystko układa się w bardzo spójny obraz. Możemy więc założyć, że kolejna seria Teda Lasso będzie dopracowana w najmniejszym szczególe, z ogromną dbałością o realia kobiecego futbolu i jego atmosferę. I tu jest pytanie do Was. Oglądaliście poprzednie sezony? Co Was w nich najbardziej chwyciło? Czego spodziewacie się po nowej odsłonie? Czy też nie możecie doczekać się, żeby zobaczyć, jak kobieca drużyna wchodzi na pierwszy plan? Czekam na Wasze typy, teorie, oczekiwania i ulubione momenty. Widzimy się w komentarzach.